Daleko za orbitą Marsa, tam gdzie Słońce jest już tylko małą, odległą gwiazdą, wokół gazowego olbrzyma Jowisza krąży świat, który z pozoru wygląda jak zwykła kula lodu. Ale właśnie ten świat, Europa, jest dla naukowców jednym z największych magnesów w całym Układzie Słonecznym. Dlaczego? Bo pod jego zamarzniętą powierzchnią może kryć się cały ocean. Ocean tak ogromny, że zawiera dwa razy więcej wody niż wszystkie oceany na Ziemi razem wzięte. A jak wiemy z własnej planety, tam gdzie jest woda, może być też życie. Europa nie jest tylko piękna wizualnie. To miejsce pełne tajemnic, zagrożeń i być może odpowiedzi na pytanie, które ludzkość zadaje sobie od tysięcy lat. Czy jesteśmy sami we wszechświecie? Mniejsza od naszego Księżyca, ale o wiele ciekawsza, Europa ma średnicę około 300 km, jest więc trochę mniejsza od Księżyca. Ale rozmiar to nie wszystko. Mimo niewielkich gabarytów skrywa w sobie aktywność geologiczną, dynamiczne procesy i przede wszystkim ocean pod lodem. Jej masa wynosi ogromny, a grawitacja na powierzchni to tylko 13% ziemskiej. To znaczy, że ważąc na Ziemi 100 km, na Europie miałbyś nieco ponad 13 kg. Poruszanie się po jej powierzchni byłoby dziwne. Długie kroki, powolne skoki, niemal wrażenie unoszenia się. Najdziwniejsze jest to, że tak mały księżyc powinien już dawno ostygnąć i być geologicznie martwy. A jednak Europa wciąż jest aktywna i to z powodu zupełnie innego źródła energii niż Słońce. Ocean większy niż wszystkie na Ziemi razem wzięte, pod lodową skorupą o grubości 15-25 km znajduje się globalny ocean. Jego głębokość może wynosić nawet 60-150 km. To więcej niż dwukrotność objętości wszystkich ziemskich oceanów. Dlaczego ta woda nie zamarza? Odpowiedź leży w pływowym ogrzewaniu. Jowisz oraz jego inne duże księżyce, Io i Ganimedes, działają na Europę silnymi siłami grawitacyjnymi. Księżyc jest przez nie stale ściskany i rozciągany. Tarcie i odkształcenia materiału wytwarzają ciepło, które utrzymuje wodę w stanie ciekłym. Naukowcy mają dwie główne hipotezy. Gruba skorupa lodowa, ocean jest głęboko ukryty, a powierzchnia jest dość stabilna. Cienka skorupa lodowa, ocean jest bliżej powierzchni, a pęknięcia i gejzery umożliwiają wymianę materii. Jeśli prawdziwa jest druga opcja, oznacza to, że związki chemiczne z powierzchni, w tym tlen, mogą trafiać do oceanu i potencjalnie zasilać procesy biologiczne. Powierzchnia jak pęknięte jajo. Z orbity Europa wygląda jak gigantyczna mozaika białych pól i ciemnych pasów.
Te pasy zwane lineae mają często setki kilometrów długości i kilka kilometrów szerokości. Powstają, gdy lodowa skorupa rozciąga się, pęka i ponownie zamarza. Ciemny materiał w szczelinach może być słoną wodą lub związkami organicznymi z oceanu. Na powierzchni jest też bardzo mało kraterów uderzeniowych, co oznacza, że jest ona geologicznie młoda, ma mniej niż 40 milionów lat. Europa wciąż się odnawia, co dowodzi istnienia aktywności wewnętrznej. Możliwe kominy hydrotermalne na dnie oceanu. Na Ziemi w głębinach oceanów istnieją kominy hydrotermalne, z których wydobywa się gorąca woda bogata w minerały. Tam, w kompletnej ciemności, tętni życie, od bakterii po całe kolonie dziwnych stworzeń, które nigdy nie widziały światła słonecznego. Jeśli Europa ma podobne struktury, to mogą tam istnieć podwodne ekosystemy. Życie takie nie potrzebowałoby światła, korzystałoby z energii chemicznej w procesie chemosyntezy. Lodowa skorupa może się obracać niezależnie od wnętrza. Badania radarowe i grawitacyjne sugerują, że skorupa Europy nie jest na stałe związana z jej jądrem, lecz pływa na oceanie i może obracać się z inną prędkością niż reszta Księżyca. To mogłoby wyjaśniać nieregularny układ pęknięć. A jeśli skorupa i ocean są ze sobą w kontakcie, oznacza to, że materia z powierzchni może trafiać w głąb, a materia z wnętrza na powierzchnię. Dla astrobiologów to raj, bo taki cykl może dostarczać substancji odżywczych i zwiększać szanse na życie. Śmiercionośne promieniowanie, niewidzialny zabójca. Europa znajduje się w jednym z najbardziej niebezpiecznych miejsc w Układzie Słonecznym pod względem promieniowania. Jowisz posiada najpotężniejsze pole magnetyczne spośród wszystkich planet, a jego pasy radiacyjne to prawdziwa mikrofalówka kosmiczna. Powierzchnia Europy jest bombardowana przez wysokoenergetyczne cząstki z taką intensywnością, że człowiek bez ochrony umarłby w ciągu jednego dnia. Dlatego każda przyszła misja załogowa musiałaby korzystać z masywnego ekranowania lub schronić się pod powierzchnią, najlepiej głęboko pod lodem. Dla życia oznacza to jedno. Na powierzchni szanse są praktycznie zerowe, ale w oceanie chronionym lodową skorupą warunki mogą być stabilne i sprzyjające. Cienka atmosfera z tlenem. Europa ma niezwykle rzadką atmosferę. Ciśnienie jest miliardy razy niższe niż na Ziemi. Mimo to składa się głównie z tlenu cząsteczkowego, O2.
Powstaje on, gdy promieniowanie i światło ultrafioletowe rozkładają cząsteczki wody na powierzchni. Wodór ucieka w przestrzeń kosmiczną, a tlen pozostaje. Naukowcy podejrzewają, że część tego tlenu może przenikać przez lód do oceanu. Jeśli istnieje tam życie, tlen mógłby być wykorzystywany przez organizmy podobnie jak na Ziemi. Gejzery wody sięgające setek kilometrów. Teleskop Hubble'a kilkukrotnie zarejestrował słupy pary wodnej wyrzucane z powierzchni Europy na wysokość do 200 km. Jeżeli te gejzery zostaną potwierdzone, to otworzą przed nami niezwykłą możliwość pobrania próbek oceanu bez wiercenia w lodzie. Wystarczyłoby, aby sonda przeleciała przez taki słup i przeanalizowała cząsteczki. Dla przyszłych misji to ogromne ułatwienie, bo wiercenie przez kilkadziesiąt kilometrów lodu to technologiczne wyzwanie, którego obecnie jeszcze nie opanowaliśmy. Członek rodziny księżyców Galileusza. Europa została odkryta w 1610 roku przez Galileusza wraz z trzema innymi dużymi księżycami Jowisza: Io, Ganimedesem i Kallisto. Było to wydarzenie przełomowe, dowód na to, że nie wszystko krąży wokół Ziemi. W czasach, gdy dominował pogląd geocentryczny, był to jeden z kluczowych argumentów na rzecz heliocentryzmu. Dziś cztery księżyce Galileusza są intensywnie badane, ale to właśnie Europa jest dla astrobiologów największą perłą w tej grupie. Najlepszy kandydat na życie poza Ziemią. Na Marsie szukamy śladów życia sprzed miliardów lat, a na Europie możemy szukać życia, które istnieje teraz. Ma ona wodę w stanie ciekłym, źródło energii, składniki chemiczne potrzebne do życia. Jeżeli w oceanie Europy znajdziemy mikroorganizmy, będzie to oznaczało, że życie we wszechświecie może powstawać w różnych warunkach, nie tylko na planetach podobnych do Ziemi. Bonus! Jak wyglądałoby lądowanie na Europie? Wyobraź sobie, że twój statek kosmiczny dotyka lodowej powierzchni. Pod stopami czujesz subtelne wibracje. To lód przesuwa się i pęka. Nad tobą dominuje gigantyczny Jowisz, zajmując połowę nieba. W oddali słychać huk pękającego lodu, być może zwiastun gejzera. A zaledwie kilkanaście kilometrów pod tobą rozciąga się ciemny, nieznany ocean, który może być pełen życia. Planowane misje do Europy NASA, Europa Clipper, start w 2024 roku, dotarcie do Jowisza około 2030 roku ESA JUICE. Europejska misja badająca Ganimedesa, Kallisto i częściowo Europę. Koncepcje sond wiertniczych i podwodnych. Odległe projekty, które mogłyby przebić się przez lód do oceanu.
Dlaczego Europa jest kluczem dla ludzkości? Jeśli znajdziemy życie na Europie, nawet mikroorganizmy, będzie to dowód, że życie może powstawać w różnych miejscach wszechświata. A jeśli go nie znajdziemy, też będzie to ważna odpowiedź pomagająca zrozumieć wyjątkowość Ziemi.